Uprawiający bungee jumping pragnie doznać silniejszych wrażeń, skacząc z coraz większych wysokości. Poprzez kombinację bungee jumping ze spadochroniarstwem Reg i jego kolega Michael skaczą w tandemie połączeni liną długości 15 metrów. Michael otwiera swój spadochron, zaś Reg spada z rosnącą szybkością. Kiedy wyczerpuje się długość liny, Reg ma swój skok życia. Podnieceni eksperymentem Michael i Reg decydują się na dalsze próby. Tym razem planują otworzyć spadochron dopiero gdy osiągną zawrotną szybkość 180 km na godzinę. Ich próba będzie filmowana przez operatora Tima McNaya. Reg sygnalizuje, że osiągnęli pożądaną prędkość i Mike otwiera spadochron. Lina łącząca skoczków pęka pod ciężarem Rega i uderza go w twarz. Nieprzytomny od uderzenia Reg spada jak kamień w dół z wysokości 900 metrów. Na szczęście odzyskuje przytomność na tyle, żeby otworzyć spadochron.
Turn towards me! Turn into me! Turn into me! Turn into me!
Tim, filmujący scenę, rzuca kamerę i widząc, co się dzieje, skacze ratować kolegę. Kiedy zbliża się do niego, zdaje sobie sprawę, że Reg jest poważnie ranny. Podczepia Rega do swego spadochronu, aby kontrolować jego lot.
Can you move your leg? Yeah. I'm fading back and forth though, Tim. Okay, when I say flare, you flare, okay? Flare! Thank you, give him a hand!
Wreszcie są na ziemi. Dzięki zdrowemu rozsądkowi i szybkiej reakcji Tima, Red Jones będzie żył, aby znów rzucać wyzwanie naturze.